Witajcie, mam na imię Kamila, to jest Amelka, z którą pokazujemy swój świat na blog www.pannamijzabawki.pl. Zgłosiłyśmy się do wzięcia udziału w tym konkursie razem, ponieważ uważamy, że jest to wielka szansa dla nas na zaistnienie w sieci oraz pokazanie innym mamom, jak można cieszyć się macierzyństwem. Macierzyństwo nie jest przewidywalne. To nie jest pudełko czekoladek, którą otworzy się i wiadomo na etykiecie, co jest w której. Macierzyństwo jest taką wiecznie nieodgdywaną drogą dla mnie, bo nie wiem, co zdarzy się za tydzień, co zdarzy się za miesiąc, ale wiem, że to wszystko zależy tak właściwie od tego, co my robimy i jak działamy. Dlatego staram się być mamą na 100% i staram się realizować, nie odkładać marzeń na później. Staram się działać i robić to wszystko nie tylko dla siebie, ale i dla mojej córki, żeby ona się była szczęśliwa i mogła powiedzieć: tak, mamo, zrobiłaś to na 100%, postarałaś się. Myślę, że macierzyństwo dodaje także skrzydeł, bo to jest taki czas, że naprawdę wiele mam realizuje się, zakłada własne firmy. Tak jak ja założyłam własnego bloga i tam opisuję nasze życie. To właśnie też blog i sieć znajomych mam, z którymi nawiązałam kontakty, sprawiła, że to macierzyństwo jest bardziej świadome, tak? Szukam, doszukuję, dużo czytam i chcę, żeby to macierzyństwo było mimo wszystko takie przemyślane, mimo że nie wszystko da się zaplanować, ale żebym nie powiedziała sobie za jakiś czas, kurczę, mogłam zrobić to inaczej, mogłam coś poprawić. Więc niekoniecznie stawiam na jakąś idealność, żeby wszystko było klarowne, czyste. Lubimy, gdy mamy ubrudzone ręce od farb, gdy jesteśmy całe ubrudzone obiadem, ale w tym wszystkim znajdujemy jakiś pomiędzy złoty środek, który pozwala nam się rozwijać i dostrzegać właśnie tą kreatywność w mamach. Bo uważam, że macierzyństwo to jest przede wszystkim sztuka działania, sztuka kreatywności i robienia czegoś dla siebie, ale też dla wszystkich, dla całej rodziny.